Cześć, jestem Ania i bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj ze mną, ponieważ chciałam Wam przeczytać opowiadanie pod tytułem Lewa noga i czekoladki, które napisał dla Was mój tato. To co? Gotowi? Zaczynamy. Piotr Gabrysz, Lewa noga i czekoladki. Zuzia od rana miała zły humor. Ho, ho. Zuzia wstała lewą nogą, zaśmiała się mama, a Zuzia wściekła się na mamę, że takie rzeczy opowiada. Kiedy jest się przedszkolakiem i jest ciemno za oknem i wieje wiatr i pada deszcz i, i trzeba wstać i w ogóle, to chyba można mieć zły humor i trochę pomarudzić. Z nogą to nie ma nic wspólnego. Ani z lewą, ani z prawą. Jeszcze owsianka na śniadanie. Fuj! I owsianka nie smakuje. Mamy problem, pokiwała głową mama. Ochyda! Odsunęła talerz Zuzia. Płatki owsiane z mlekiem i dżemem to było jej ulubione śniadanie. Ale nie dziś. Dziś Zuzia miała zły humor. A na co masz ochotę? Mama zabrała talerz z owsianką. Zuzia zrobiła minę bardzo myślącej dziewczynki. Mm, na czekoladki. To może zrobię ci kakao? Nie chcę kakao. Mam ochotę na czekoladki. Twardo odpowiedziała Zuzia. No tak, westchnęła mama. W takim razie proponuję układ. Y- układ? Nie zrozumiała Zuzia. Porozumienie. Ty i ja. Taka umowa między mamą a córką. Jak dorosły z dorosłym, wytłumaczyła mama. Ojej. Zuzia nie wiedziała, co powiedzieć. Zły humor w dalszym ciągu był, ale... Zgoda. Jak dorosły z dorosłym. Zuzia wyciągnęła rękę. Teraz zjesz owsiankę z dżemem malinowym, a po powrocie z przedszkola dostaniesz ode mnie bombonierę i zjesz z niej tyle czekoladek, ile chcesz. Mama wyjaśniła szczegóły umowy. Całą bombonierę? Zuzi zaświeciły się oczy. Zły humor na chwilę przestał się liczyć. Najcaluchszą, poważnie kiwnęła głową mama. I w przedszkolu nie ma marudzenia przy obiedzie. Ale ja mam dzisiaj zły humor. Muszę marudzić. Zaprotestowała Zuzia bez przekonania, bo czekoladki po powrocie z przedszkola kusiły. Bez marudzenia. Mama zrobiła minę albo, albo.
No dobra, zgodziła się Zuzia. W końcu nie wszyscy muszą wiedzieć, że wstałam dzisiaj lewą nogą. Mam dzisiaj zły humor, powiedziała Zuzia pani Kasi, ale nic po mnie nie widać, bo zawarłam z mamą układ. Układ? Zdziwiła się pani Kasia. No, jak będę grzeczna, dostanę moje ulubione czekoladki i będę mogła zjeść całą bombonierkę, wyjaśniła Zuzia. Ojej, rozboli cię brzuszek i to bardzo. Nie rozboli, mam zły humor i mam ochotę na czekoladki. Babcia zawsze mówi, że powinno się jeść to, na co się ma ochotę, powiedziała Zuzia. Ale pewnie miała co innego na myśli. A pani nigdy nie miała ochoty zjeść całej bombonierki? Zapytała Zuzia. Zjadłam obiad w przedszkolu, nie marudziłam, chociaż dzieci były okropne, opowiadała mamie Zuzia w szatni. Wszyscy wstali dzisiaj lewą nogą. A, ale ja byłam grzeczna. Dostanę bombonierkę? Oczywiście, odpowiedziała mama. Umowa to umowa. Na stole w pokoju Zuzi leżała ogromna bomboniera. Ojej, szepnęła zachwycona Zuzia. Mm, mm, ale dobre, mm, to super, mm, mm, mlaskała Zuzia. Czwarta czekoladka też była smaczna. Szósta nawet, nawet. Dziewiąta okazała się już trochę mdła. Dziesiąta wyglądała ładnie, ale w pudełku pozostało jeszcze sporo czekoladek. A Zuzia... Co jest, córeczko? Nie smakują ci czekoladki? Zdziwiła się mama. Smakują, tylko... Tylko? Tylko brzuch mnie boli. Ojej, mamo, brzuch mnie boli. Zuzia z czekoladową buzią przytuliła się do mamy. Ale masz jeszcze prawie całą bombonierkę do zjedzenia. Mama pogłaskała Zuzię po włosach. Ja już nie chcę. Brzuch mnie boli, wyszeptała Zuzia. Przecież czekoladki są pyszne. Ta pierwsza była, druga też. A trzecia? Ojej, mamo, daj spokój. Nigdy nie byłaś dzieckiem. Zuzia spojrzała na mamę. Byłam. I wiesz co? Też mi się wydawało, że słodycze są najlepsze do jedzenia. Czy czekoladki? Nie. Pączki. Zjadłam trzy. Czwarty się nie zmieścił. I, i co? Zapytaj babci. Zrobiła mi herbatkę z rumianku i mięty i głaskała po włosach. Mamo, a babcia też? No, z tego, co mi mówiła, to też. Czekoladki? Czy, czy pączki? Zapytaj babci. Może ci powie. To co? Jeszcze jedną czekoladkę?
I tak kończy się nasza historia o Zuzi, która wstała lewą nogą. A teraz mam dla Was dwa zadania. Pierwsze z nich polega na tym, żebyście zapytali Waszych rodziców, co im poprawia nastrój, a także żebyście opowiedzieli im, co Wam może poprawić humor, kiedy wstajecie lewą nogą. A drugie zadanie to zrobienie kart emocji. Polega to na tym, żebyście narysowali albo namalowali, technika dowolna, emocje, które znacie lub które poznacie dzięki rodzicom i zrobili z nich takie karty. Ja zrobiłam takie bardzo proste, użyłam tylko długopisu, kartki i nożyczek, ale jak widzicie, narysowałam tutaj na przykład, co tutaj widzicie? Tutaj jest smutek. A tutaj na przykład, jak Zuzia wstała lewą nogą i musiała jeść owsiankę, to była bardzo, bardzo zła. Dokładnie, była zła. Ale później, później dostała swoją bombonierkę i mogła zjeść calusieńką i za to była bardzo szczęśliwa. Dokładnie. Tutaj z kolei namalowałam, nie wiem czy widzicie, chciałam, żeby to był strach. A tutaj to było dla mnie trudne, ale narysowałam taką emocję, która nazywa się zniecierpliwienie, oczekiwanie. I to na przykład mogła być Zuzia, jak już wychodziła z przedszkola i nie mogła się doczekać, kiedy dostanie swoją bombonierkę i obietnica zostanie spełniona. Mam nadzieję, że Wam wyjdzie to lepiej niż mi, ale dzięki takim kartom możecie zagrać wiele, wiele gier. Jedną z takich gier, które znam, są na przykład kalambury, czyli rysujecie takie karty emocji, później losujecie jedną z nich i bez użycia słów i bez użycia dźwięków musicie pokazać daną emocję swojej drużynie, tak żeby zgadła, co macie na myśli. A drugą grą są na przykład memory. Tylko wtedy musicie każdą emocję narysować dwa razy, czyli na przykład strach dwa razy, smutek i tak dalej. Kiedy już narysujecie, odwracamy takie karty do góry dnem i losujemy sobie jakąś kartę. Najpierw mieszamy je wszystkie na stole i później naszym zadaniem jest znalezienie pary. Czyli jeżeli teraz wylosowałam smutek, to muszę znaleźć drugi smutek. No i ciągnę taką kartę, na przykład tutaj, ale wylosowałam złość, więc muszę karty odłożyć i dopiero w następnej kolejce będę mogła znowu spróbować znaleźć y, swoją parę. Więc najlepiej patrzeć, gdzie leżały jakie karty i spróbować to zapamiętać. Dlatego gra nazywa się Memory, czyli jak pamięć.
Po angielsku. No i w tym momencie wygrywa osoba, która zdobyła jak najwięcej par, czyli najlepiej zapamiętała, gdzie leżały poszczególne karty. Takich gier jest jeszcze całe mnóstwo, więc mam nadzieję, że w tym momencie lecicie po kartki papieru, żeby stworzyć własne karty emocji. A my widzimy się niebawem. Do zobaczenia!